Witamy w, witamy w wiadomościach sensacyjnych. To ja, Żytomierz Cichociemny. Proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Tak, tutaj, na miejscu. Zatrzymajmy się na chwilę. Pomyślmy. Tak, no tak. Za chwilę połączymy się z naszym reporterem, który przeprowadza wywiad z pewnym przechodniem. A więc zobaczmy.
Witam Państwa bardzo serdecznie w ten jesienny dzień, a w zarazie można rzec, że zima niby, ale jesień nadal tutaj widać panuje. Dziś mam zamiar przeprowadzić wywiad na temat imigrantów w gminie Klonowa. Przepraszam, mogę przeprowadzić pewien wywiad? Eee, coś się tu stało. Proszę pana. No cóż, temu panu już odpuścimy. Niestety widać słabi są ludzie, no ale no cóż. To, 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 to damy radę. Yy, tutaj już widzę kolejny idzie pan. Dzień dobry, mogę przeprowadzić z panem wywiad?
Do szkoły się spieszę, no. Nie widzisz, kurde?
E, przepraszam, już nie będę. Widzę, tu już dużo ludzi chodzi, spaceruje, więc na pewno uda nam się kogoś skamerować. E, dzień dobry, mogę przeprowadzić z panem wywiad?
Czemu nie?
A więc, jak ma pan na imię?
Kryspin?
E, a mogę mówić do pana Marcin?
Pewnie.
Więc panie Henryku, o przyjęciu imigrantów do Syrii, Czadu i Jemenu. Czy jest pan za, czy przeciw, czy nie ma pan zdania?
Nie mów... Pozdrawiam mamę i tatę, a w szczególności rodziców.
Eee, dziękuję. A więc kontynuując.
Nie mówię nie, nie mówię, że tak. Nie mam zdania w tej materii.
No dobrze, a więc dziękujemy, pozdrawiam i zapraszam na reklamę.
Cześć Bazylii, słyszałem, że tutaj jest bombowe jedzenie. Widzę, że też tutaj pojadasz.
Zobaczymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobry, z tej strony Jarosław Pałka, a to będzie prognoza pogody. No cóż, pogoda jaka jest dzisiaj, widać za... Ekipa! Kto nie otworzył tego okna?
Lecę!
E, tak więc kontynuując naszą audycję, pogoda jaka jest dzisiaj widać za oknem, jutro będzie taka sama. Dziękuję, dobranoc.
Od kołyski aż do śmierci pozytywnie. Pozytywnie. Pozytywnie.